Czy to prawda, że otyłość skraca długość życia? Otyłość zmniejsza średnią długość życia ludzi, ponieważ stan ten zwiększa ryzyko zachorowania na poważne choroby, takie jak rak. Różne badania wykazały, że otyłość skraca oczekiwaną długość życia. Te dane wzbudzają niepokój, jeśli weźmiesz pod uwagę, że w ostatnich latach liczba osób otyłych lub z nadwagą na świecie znacznie wzrosła. Obecnie otyłość oceniono jako globalna epidemię, która nie przestaje rosnąć. Naukowcy uważają, że na tę chorobę cierpi około już 1,9 miliarda dorosłych na świecie. Ponadto cierpi na nią około 340 milionów dzieci i nastolatków. Sama otyłość staje się również czynnikiem ryzyka zarażenia się innymi chorobami. Wśród nich możemy wyróżnić te, które ściśle się z nią wiążą. Cukrzyca typu 2, obecnie 8 na 10 osób z cukrzycą ma również nadwagę lub otyłość. Nadciśnienie to powszechna choroba u osób z nadwagą. Choroba serca obejmuje różne choroby serca, z których kilka wiąże się z ryzykiem śmierci. Udar, nadciśnienie jest głównym czynnikiem ryzyka, a jak wiadomo dotyka głównie ludzi z nadwagą. Bezdech senny, zwiększa ryzyko wystąpienia cukrzycy typu 2 i chorób serca. Zespół metaboliczny obejmuje zespół schorzeń, które zwiększają ryzyko chorób serca, cukrzycy i udarów. Stłuszczenie wątroby zwiększa ryzyko ciężkiego uszkodzenia wątroby, marskości lub niewydolności wątroby. Choroba zwyrodnieniowa stawów, duża waga wywiera nacisk na stawy i chrząstki. Problemy z woreczkiem żółciowym, istnieje zwiększone ryzyko rozwoju kamieni żółciowych i zapalenia pęcherzyka żółciowego. Choroba nerek, otyłość nie tylko sprzyja chorobie nerek, ale także ją przyspiesza. Problemy w czasie ciąży, otyłe matki są bardziej narażone na komplikacje w czasie ciąży. Rak, niektóre rodzaje raka są związane z nadwagą i otyłością. Badanie opublikowane w 2013 roku w magazynie FMC wykazało wyniki 40-letniej obserwacji 3456 osób z otyłością, z których 1550 stanowili mężczyźni, a 1907 kobiety. Wszyscy rozpoczęli badanie w wieku od 30 do 49 lat. Badania wykazały, że otyłość skraca oczekiwaną długość życia. Wskazuje, że mężczyźni tracą około 5,3 roku życia, a kobiety około 7,1 roku. Jeśli ci ludzie również palili, to okres ten osiąga 6,7 lat u mężczyzn i 7,2 lat u kobiet.
W innym badaniu przeprowadzonym przez Amerykański Narodowy Instytut Raka, NCI, opublikowanym w 2014 roku w czasopiśmie PLOS Medicine, stwierdzono natomiast, że osoby z nadwagą powyżej 100 funtów żyją od 6,5 do 13,7 lat krócej niż osoby o normalnej wadze. Organizacja Współpracy Gospodarczej i Rozwoju, OECD, przedstawiła w 2019 roku raport, zgodnie z którym sam fakt nadwagi skraca średnią długość życia o około 3 do 4 lat. W tym przypadku mówimy jednak tylko o osobach z nadwagą, a nie o otyłych. W raporcie zauważono również, że 3 na 5 osób otyłych mieszka w krajach bogatych. Wśród nich są Stany Zjednoczone, gdzie około 40% dorosłych i 20% dzieci ma nadmierną masę ciała. Podobnie, w Wielkiej Brytanii 3 na 5 osób ma nadwagę. Ponadto OECD zwraca uwagę na fakt, że 50% ludzi na świecie stosuje niezdrową dietę. 2 na 5 osób je za mało owoców i warzyw. Oprócz tego co trzecia osoba nie wykonuje wystarczającej aktywności fizycznej. Organizacja ta ostrzegła, że jeśli ta sytuacja się nie zmieni, w ciągu najbliższych 30 lat 60% nowych przypadków cukrzycy będzie wynikało z otyłości. Nadmierna waga spowoduje również 18% chorób układu krążenia, 11% demencji i 8% różnych rodzajów raka.